Wprowadź kod i odbierz 10 zł rabatu na stronie alsen.pl. Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Jungle Tier List. Ten, kto nie wie, jest nowy na kanale, już piszę z wytłumaczeniem, że jest to seria oparta na wspólnej analizie wprowadzanych zmian w aktualnym patchu, przy jednoczesnym aktualizowaniu naszego rankingu bohaterów, których warto wybierać swoje poczynania solo kolejkowe. Także bez przedłużania, zapraszam do materiału. Zanim to jednak nastąpi, rzućmy szybko okiem na szczegółowy opis patcha 12.16, tak aby dokładnie wiedzieć, co twórcy gry mają na myśli, wprowadzając kolejne zmiany do jakże swojej pięknej rozgrywki. I tutaj macie standardową grafikę podsumowującą wszystkie osłabienia, wzmocnienia czy modyfikacje bohaterów. Jeżeli miałbym podsumować ten patch jednym skromnym zdaniem, to to jest najbardziej ubogi patch odnośnie dżunglerów w całym sezonie 12, bo dotyczy on niewielkiej ilości dżunglerów, tylko chyba trzech, jak nie widzę czterech, maksymalnie jeżeli liczymy Malphite'a, także zapowiada się interesująco. I zacznijmy sobie od samego początku, czyli od bohaterów. Na pierwszym miejscu wędruje oczywiście Udyr, który dostał co reworka, bardzo długo wyczekiwanego rzecz jasna. Jest to postać, która otrzymała całkiem zupełnie nowe umiejętności, bardziej odnowienie tego, co widzieliśmy kiedyś na tej postaci. W skali 1 do 10 uważam, że to jest taka dobra na 4, ponieważ myślę, że ten stary Udyr był bardziej praktyczny, a ten wymaga o wiele dłuższego, jakby to powiedzieć, skalowania się i mam wrażenie, że ten Udyr pod względem reworka pasuje bardziej na topa niż jeżeli do dżungli. Oczywiście do tej postaci wszystkie materiały poradnikowe się pojawią, czyli poradnik, testowanie limitów w stylu koreańskich wymysłów itd., itd., ale jak na ten moment uważam, że w skali 1 do 10 Udyr zasługuje na takie 4. W sensie ja byłem bardziej przyzwyczajony do starego Udyra i jakoś mam taki drobny niesmak, że ta postać faktycznie dostała reworka, na którym się tak trochę zawiodłem. Dobra, idźmy sobie dalej. Kolejną postacią jest tutaj Dianka, która moim zdaniem dostała zbyt słabe osłabienia, ponieważ jej umiejętność bierna otrzymała co prawda nerfa na zmniejszone frontalne obrażenia obszarowe, ale zarazem dostała buffa na zwiększone skalowanie się z mocą umiejętności na E, jest to zwiększone o 5%. Twórcy gry doskonale wiedzą, co zrobili w patchu Durability, że Diankę wprowadzili pod metę tanka z Sunfire'em i między innymi Nashortoothem. Natomiast teraz tym tak jakby nerfem chcą lekko wepchnąć graczy w stronę budowania Rocket Belta, który powoli wraca do mety i to była ok decyzja ze strony twórców, ale mam wrażenie, że tutaj to powinni usunąć, że tak powiem, 3/4 tego damage'a, a nie tylko nerfimy o 30 punktów, licząc na to, że hej, bo to jest tak naprawdę dużo. No Dianka ma za duże obrażenia, żeby się tym praktycznie przejąć. Pamiętam, że kiedyś umiejętność bierna dostała nerfa aż o 50% odnośnie cleara w dżungli i tym sposobem gracze po prostu nawet nie westchnęli i dalej tą postacią grali. Także w przypadku tamtych 50% te 30 punktów to jest nic. Dlatego uważam, że tą postacią dalej warto grać, warto ją praktykować pod zestawienie tankowate, jeżeli chce się siać spustoszenie i zdobywać darmowe punkty.
Idąc dalszym krokiem, mamy tutaj kolejną postać, jaką jest Malphite. Malphite'a zastanawiam się, czy dodawać do dżunglerów, bo jest to taki trochę troll pick, ale można też to omówić w skrócie, że umiejętność bierna dostała skrócony czas odnowienia, czyli szybciej zdobywamy tą tarczę na naszym HP, która jest zależna też od naszego aktualnego zdrowia i dodatkowo nasze W też otrzymało takie jakby buffy, bo kiedyś to był jednolity czas odnowienia tej umiejętności, a teraz czas odnowienia skraca się wraz z poziomem umiejętności. Mi się wydaje, że tą umiejętność i tak jakby maksujemy jako ostatnią, więc raczej tego nie odczujemy, jeżeli chodzi o fazę lane'ową. No chyba że ktoś jakieś koreańskie wymysły pod AD Malphite'a zagra, to good luck, have fun. Natomiast chciałem to przytoczyć, bo nieraz też takiego Malphite'a testowałem pod full AP w dżungli i wyglądał dosyć śmiesznie. Następną postacią jest tutaj Popka, która otrzymała całkiem ciekawe i mam wrażenie trochę dziwne nerfy, ponieważ otrzymała nerfa na Q i są to zmniejszone obrażenia zadawane przeciwko stworom i potworom. Poppy specjalnie dostała nerfy wobec tego, że zbyt często występowała w kompetytywie i wszystkie postacie metowe, wiecie, tam Bel'Veth, jakieś tam Nidalki, jakieś między innymi Wukongi, wszystkie postacie posiadają dasha i Poppy właśnie te postacie kontruje za pomocą swojej umiejętności W. Dlatego w małym aspekcie tak jakby Poppy jest za broken, dlatego Poppy była bardzo często praktykowana pod te matchupy, które wymieniłem przed sekundą i tutaj twórcy gry wyraźnie napisali, że omijają tak jakby górną aleję szerokim łukiem i osłabiają ją wyłącznie w dżungli, spowalniając jej tej prędkość czyszczenia obozów. I to Q zostało znerfione o te praktycznie kilkanaście podpunktów. Na początku jest to znerfione o 20, potem jest to też znerfione o 20 i tak dalej, brnie to aż do samego końca umiejętności. Ta zmiana nie powinna na pewno Was straszyć, ponieważ są to tylko i wyłącznie 20-punktowe zmiany odnośnie tej umiejętności i raczej Poppy tak cały clear będzie zakończony o 5, może maksymalnie 10 sekund dłużej, ale jeżeli dobrze odpowiednio wykajtujecie te wszystkie obozy, to raczej nie będziecie mieli problemu, żeby zakończyć całego cleara w okolicach 3:30. Dlatego myślę, że to jest taki nerf, który straszy na papierze, ale w praktyce jest bardzo mało odczuwalny. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o wszystkich dżunglerów w tym patchu, ponieważ pozostałe postacie to są typowe AD carry, mety na bocie i tym podobne sprawy oraz dodatkowo jest bardzo dużo modyfikacji wobec przedmiotów dla supportów, jak i w sumie zmian wyrażających w trybie ARAM, które z reguły omijamy, bo ja nie praktykuję ARAMów, także jeżeli ktoś chce sobie poczytać, to niech sobie po prostu zatrzyma to wideo. I dodatkowo mogę jeszcze powiedzieć, że systemy behawioralne też zostały lekko zmodyfikowane, że ustawienie umożliwiające włączenie wyłączenie czatu ogólnego w grze jest teraz dostępne z poziomu klienta. Wcześniej tego nie było, więc to jest taka lekka poprawka. Jeszcze dodatkowo mogę oznajmić, że Clash jest niedługo, bo dokładnie 3 i 4 września, także jak kto chce zagrać, kto chce powalczyć o te wszystkie banery, to niech po prostu szykuje drużynę i trenuje.
No i to by było na tyle, także tutaj wszystkie rzeczy sobie ominiemy i od razu przejdziemy do sedna odcinka, żeby nie przedłużać, czyli do omawianej tier listy dżunglerów. Rozpocznijmy analizę naszej tier listy dżunglerów, idąc od samego początku, czyli od tieru D, który jest inaczej zwanym tierem to wiadomo czego. Możecie oczywiście dokończyć myśl w komentarzu, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. I są to przede wszystkim postacie niepraktyczne z kilku przeróżnych powodów. Powodów jest zarazem mnóstwo, ale ja wymienię najbardziej ogólne, czy nawet i najgłówniejsze. Powodem numer jeden jest brak dopasowania się do mety. Zwykle jest tak, że w mecie takiej typowo dżunglerowej dominują jakieś diviny, chemtanki, sunfire'y, czy chociażby w małym aspekcie wśród asasinów te jeszcze zaćmienie. Natomiast tutaj widzimy strikebreakery, moc trójcy, czasami jakieś takie supportowe przedmioty i są to po prostu zupełnie inne przedmioty niż te, które są aktualnie w mecie. A po drugie, między innymi brak dopasowania się względem na przykład pierwszego cleara. Zwykle jest tak, że te większość postaci ma naprawdę beznadziejne pierwsze etapy gry, co już od razu skutkuje tym, że jesteście na pozycji przegranej, jeżeli gracie na normalnego leśnika i to wykorzystuje. A po trzecie, wydaje mi się, że większość z tych postaci pasuje zupełnie swoją rolą gdzieś indziej. Mamy tutaj bardzo dużo toplanerów, bo przykładowo mamy na przykład Gnarka, Aatroxa, którego bardzo często pytacie, czy nawet Yoricka. A w kwestii innych pozostałych alei mamy tutaj również dodatkowo supporty, jakim jest Morganka, czy chociażby taki Nautilus. Dwie bardzo kiedyś popularne mety, które niestety zdechły wraz z przebiegiem czasu. I również bardzo często pytacie o Sylasa, a także Cho'Gatha, czy warto ich praktykować. No moim zdaniem nie do końca, bo w roli midlanera typowo budują full obrażenia, mogą wszędzie roamować i zadawać o wiele więcej obrażeń i być bardziej praktycznym na mapie. Także w skrócie, jeżeli chcecie praktykować te postacie, to na własną rękę, bo większość gierek niestety przegracie niż wygracie. Idźmy o próg wyżej. Na nieco wyższym progu znajdziemy kilka bardziej użytecznych postaci niż to, co omawialiśmy przed sekundą, natomiast tutaj potrzebujecie dwóch aspektów. I zdominowania gry w naprawdę wyjątkowo szybkim czasie i dodatkowo musicie bardzo dobrze skontrować przeciwnika, ponieważ jeżeli takim Twitchem będziecie na przykład grali defensywnie, czy nie daj Boże jakąś kijanką, to od razu przegrywacie grę, ponieważ te postacie są takie średnie w mid, aka late game'ie. No wiadomka, jeżeli posiadacie wszystkie przedmioty, to możecie zaorać przeciwnika, ale zarazem jesteście bardzo mocno squishy, a w teraźniejszej mecie durability no te postacie tak nie za dobrze sobie radzą. Inaczej ma się do tego również Gwen, a także Dr. Mundo wraz z takim Tryndamerem oraz Shenem, bo to są bardziej postacie typowo skalujące się, które mogą posiadać jakieś między innymi przedmioty pod zdrowie czy dodatkowe statystyki defensywne. Natomiast też warto byłoby zdominować tymi postaciami gierkę od samego początku, żeby się odpowiednio skalować i tym samym wygrywać schodkowo na mapie. Tutaj turecik, tu jakiś inhibitor, tu jakiś drake, no wiecie, jak to bywa.
Dlatego te postacie, jeżeli chcecie zastosować, to proszę bardzo, ja nie mówię, że nie posiadają obrażeń, one są po prostu bardzo ciężkie, bo musicie dużo zdziałać w wyjątkowo szybkim czasie, dlatego mówię, zdominuj gierkę, to na pewno wygrasz. Idźmy o próg wyżej. Idealnie na środku naszej tier listy bohaterów mamy już bardziej przydatne postacie względem zadawanych obrażeń czy dopasowania się do mety pod względem różnorodności, ale te wszystkie postacie mają jedną zasadniczą cechę, nie wiem, czy to jest wada, czy w sumie zaleta, że muszą zawsze kontrować przeciwnika w wyborze bohaterów. Dlaczego? Bo jeżeli wybierzecie źle postać względem matchupu, który jest przeciwko wam, to jesteście od razu na pozycji straconej, bo albo nie wykorzystacie swojego potencjału, albo nie będziecie one-shotować, jak będziecie mieli, nie wiem, na przykład 16-0, albo po prostu będziecie od razu na pozycji straconej i tak dalej, i tak dalej. Mam tutaj kilkanaście przykładów, jak zapewne widzicie, tych postaci, ale postaram się je omówić względem bardziej klasy, żeby streścić wam to wszystko. Także zacznijmy sobie od samego początku. Mamy tutaj na samym dole większość postaci typowo asasinów poza Talią, która jest magiem, oraz Gravesem, który jest tak typowo postacią carry. Reszta od Nocturna aż do takiej Eliski to są typowe asasiny, ale łącznie te wszystkie postacie można porównać do jednego, że rzucają wszystko na jedną kartę, bo jeżeli tego nie zrobią, to od razu będą przegrywać, bo jak zapewne wiecie, dookoła nas jest meta durability, meta tanków, meta Sunfire'a i tym podobnych spraw. No a jak takim asasinem tak naprawdę powstrzymać tanka, który posiada Sunfire'a, Thornmaila, pancerniaki, jakieś tam inne takie aspekty? No raczej marne szanse. Dlatego bardzo mocno trzeba zagrać agresywnie. Jeżeli widzicie tanka, to musicie go inwajdować, cały czas dominować, zabierać mu CS-y, realizować obiektywy i tak dalej, bo tym sposobem jesteście w stanie zwyciężyć. Totalną odwrotnością tego, co powiedziałem, są postacie skalujące, czyli im dalej w las, tym lepiej. I mamy tutaj m.in. Kartusika, który po prostu sieje spustoszenie tym, że jest w grze i klika magiczny przycisk o nazwie Ultimate i słynne Halo Kartus Halo sieje spustoszenie na mapie. I dodatkowo mamy tutaj również przysmaki takie jak Skarner, który wraz z przebiegiem czasu oczywiście do mety durability się idealnie dostosował i jest po prostu wytrzymały. Mamy również takiego Gragasika, który wraz z przebiegiem czasu stał się naprawdę użyteczny. Co prawda bym go bardziej porównywał do roli top lanera, bo tam może się lepiej skalować i ma lepsze matchupy. Natomiast w roli junglera pod CDR-a czy pod takiego AP tanka też może być spraktykowany dość dobrze. I mamy tutaj pozostałe postacie jak Jax, jak m.in. Hecarim, tam wiecie, jakiś Dariusz czy jakiś tam Pantheon, bo są to postacie, o jeszcze Xina chciałem tutaj dodać, są to postacie, które im więcej posiadają itemów, tym wiadomo więcej biją i są w stanie więcej wytrzymać. W przypadku takiego Xina czy Pantheona są to bardzo dobre postacie względem competitiva, bo możecie na przykład leczyć się za pomocą Goredrinkera, a zarazem też budować full lethality przedmioty, żeby robić oro.
Darius i Hecarim to są bardzo dobre postacie, które się skalują i wiadomo, im dalej w las, tym lepiej. No i taki Jackuś tak samo. Na początku to rzecz jasna będziecie większość matchupów przegrywać 1 na 1, ale jeżeli odpowiednio się wyskalujecie wraz z rozgrywką, złożycie sobie m.in. jakiegoś Divina czy chociażby moc trójcy, to wasze autoataki będą naprawdę dużo bić i tym samym takie tanki też będziecie bardzo łatwo zbijać. No i ostatnia klasa, jaka nam tutaj pozostała w tym progu rankingowym, to jest jeszcze Taric oraz Ivern. Bardziej taka klasa supportów, która sieje spustoszenie tym, że może się fajnie resetować i zdobywać asysty praktycznie za friko. No Taric ma bardzo duże procenty win ratio ostatnimi czasy, nawet niemalże w krótkim okresie zdobył ponad 60%, co było naprawdę dużym zaskoczeniem, jeżeli chodzi o tą postać na takiej roli. No i tutaj jest jedna zasadnicza wada, jak i zaleta. Na solo kolejce, jeżeli gracie samemu pod tych ludzi z Silvera czy jakiegoś tam Golda, to macie raczej marne szanse, że zwyciężycie gry z nimi. Natomiast jeżeli macie ogarniętego teammate'a, pod którego możecie grać i przede wszystkim rzucić wszystko na falę, żeby on miał jak największe i największe priorytety w grze, no to tym samym będziecie zwyciężać grę po grze, aż praktycznie do wysokiego progu rankingowego. Także jeżeli macie jakiegoś maina Ireli, Yasuo czy jakiegoś tam innego Jona, zagrajcie Ivernem, zagrajcie takim teoretycznie Tarikiem, a na pewno wasz duo partner wam wykaruje grę i razem zdobędziecie punkty przeciwnika. Także tak się prezentuje m.in. tier B i przejdźmy teraz o próg wyżej. Prawie że na samym szczycie naszego rankingu, w tierze A dokładnie, odnajdziemy już bardzo użyteczne postacie względem zadawanych obrażeń, dopasowania się do mety, wprowadzonych zmian odnośnie oczywiście buffów i tym podobnych spraw. Także powiem szczerze, drogi widzu, jeżeli poszukujesz jakiegokolwiek maina, to ten tier A oraz tier następny, który za chwilkę omówię, jest idealną odpowiedzią na te twoje pytanie, czym grać, bo większość tych postaci naprawdę jest użyteczna, różnorodna, więc zawsze dopasuje się do każdego, że tak powiem, matchupu. No i tutaj postaram się omówić każdą klasę bohatera po kolei, aby wam dokładnie wyjaśnić, dlaczego właśnie te postacie zasługują na ten tier. Także bez przedłużania przejdźmy od razu do pierwszej klasy, czyli postać carry. Pewnie ktoś spyta, dlaczego Kindred jest tutaj w tierze A, a Graves m.in. w tierze B. No Graves jest, jakby to powiedzieć, bardziej lanerem niż bezpośrednio dżunglerem. Poza tym jego dominacja jest jakby odczuwalna tylko i wyłącznie w momencie invade'a albo bardzo mocno squishy targetów, no bo te wszystkie lethality i tym podobne sprawy w tej mecie durability za dobrze nie działają. A na przykład taka Kindred, jeżeli bardzo mocno zdominuje przeciwnika, to wykorzysta bardziej swoją pasywkę, czyli będzie mieć więcej attack speeda, więcej procentówek i rzecz jasna też może składać true damage'a i tym podobne sprawy. Dlatego Kindred zasługuje na miano A-tieru, ponieważ jest bardziej mobilną postacią, lepiej sobie radzi względem procentówek na tanków, no i też posiada true damage, którego Graves no tak teoretycznie trochę nie posiada. Idąc dalszym krokiem mamy tutaj m.in. tanki, mamy tutaj typowo Nunersika, Amumu, Sejuani, Rammusa i jeszcze chciałem powiedzieć, że tutaj możemy dodać no takie już AP, AD postacie, czyli Popkę, ewentualnością Warwicka, czy chociażby Mordekaisera z Volibearem. W przypadku każdego tanka po kolei to można stosować i Hem tanka, i Gauntleta, i teoretycznie jakieś tam Sunfire'y oczywiście, które panują dookoła w mecie.
Zależnie od przeciwnika możecie dopasować idealnie swój wymarzony matchup. No na Sejuani możecie praktykować najbardziej Gauntleta, żeby slowować przeciwnika, a na przykład na Amumu czy chociażby na takim Nunersie za pomocą Sunfire'a każdego podpalacie, a w przypadku takiego Ramusika czy chociażby nawet i Volibeara zastosowanie Chemtanka jest bardzo dobre. No akurat powiem szczerze, Chemtank na Volibearze teraz będzie częściej praktykowany, bo w zeszłym patchu dokładnie Divine dostał nerfy na leczenie i troszkę to tego Volibeara zabolało, dlatego tym sposobem musiał jakoś zmienić swoją metę, zmienić swój aktualny zestaw przedmiotów, żeby jakoś się w tych topowych miejscach rankingu utrzymywać. Inaczej do omawianych elementów ma się tutaj Poppy oraz Mordekaiser, ponieważ Mordekaiser to jest typowy AP tank, który sieje spustoszenie tym, że zagra sobie Goredrinkera, zastosuje Demonika czy jakieś inne relajki i jest po prostu wszechpotężnym AP tankiem, którego nie da się powstrzymać, bo ma chore przeliczniki pod względem leczenia. A w przypadku Poppy jest to postać, która jest bardzo mobilna, co prawda jest ona po lekkich nerfach i zastanawiałem się, czy nie dodać jej do B-tieru pod tym względem, ale mimo to, iż te nerfy są takie typowo przeznaczone pod cleara, to na dłuższą metę to ona i tak jest w stanie dużo damage'a zadawać, nawet i tyle samo wręcz bym powiedział, ponieważ ten damage dotyczy głównie stworów oraz potworów, a nie bohaterów, a to jest właśnie wyraźna różnica. Kolejną klasą bohaterów, jaką możemy dostrzec na ekranie, to są również wojownicy. Mamy tutaj Warwicka, Viego, Olafika, m.in. Lee Songa czy chociażby Jarvana z tą Wajką. Są to postacie, które mogą być grane pod naprawdę wiele różnych zestawów przedmiotów, m.in. Lee Sin czy jakaś tam inna Wajka to może być stosowana pod full lethality, jak i zarazem pod takiego AD tanka. Na przykład no, na Lee Sinie pasuje tutaj meta Goredrinkera, a na przykład w przypadku takiej Wajki Moc Trójcy, Divine czy chociażby nawet i Chemtank. Dla beki, jeżeli ktoś chce zagrać, to też to może być praktyczne, więc tak wyglądają te postacie. Również taki Warwick może stosować te same, że tak powiem, przedmioty co taka Popka, a Viego może być grany pod Immortala, może być stosowany pod kolorystyczne buildy i też będzie użyteczny, Kraken Slayera, Divina, oczywiście nawet i Chempunka, bo bardzo często widziałem w lecach, że taka meta też jest stosowana. Dlatego widzicie sami, że to są bardzo różnorodne postacie i mogą za każdym razem dopasować się do matchupu zwykłymi przedmiotami mitycznymi. Kolejnymi postaciami, jakie nam pozostały, to są AP magowie aka Assassiny, czyli mamy tutaj Ewelinkę, Kha'Zixa, Ekko, jak i Shaco, którego można stosować na dwa przeróżne sposoby. I na końcu mamy również Fiddlesticka, który po prostu ultimate sieje spustoszenie. Za każdym razem od początku sezonu on ma pozytywne win ratio wynoszące 52% na wszystkich rangach. To jest niesamowite, ponieważ jest to postać, która wydaje się prosta do skontrowania, ale zarazem taka nie jest. I można go, mówię, też grać pod full Magic Pena, pod full CDR, żeby częściej erkować, jak i pod full AP, żeby deklasować wroga za pomocą jednego ultimate'a.
Więc wystarczy znaleźć dobry zakamarek mapy, żeby siać spustoszenie. I tak samo można to porównać trochę do Shaco oraz teoretycznie takiego Kha'Zixa. Jeżeli odpowiednio użyjemy umiejętności W na ewolucji właśnie w tych zakamarkach mapy, o których często mówię, no to zdeslowujemy praktycznie każdego przeciwnika, a taki Shaco, jeżeli odpowiednio porozstawia pacynki, czy nawet będzie biegać na swojej niewidce na umiejętności Q, no to będzie mógł bardzo szybko zdeklasować na przykład AD carry i od razu zrobić teamfight 4 na 5. Ekko oraz Ewelinka mają bardzo podobne matchupy takiego asasina, który kryje się tylko po to, żeby unicestwić AD carry z tyłu na przykład teamfightu, tylko te postacie są zupełnie cięższe pod względem mechaniki, ponieważ same z siebie wymagają tak odpowiedniego baitowania wroga, żeby zawsze biegł w ich stronę. Akurat Ewelinka ma łatwiejsze zadanie, ponieważ po ultimate staje się niewidzialna, natomiast Ekko, kiedy wyjątkowo wyłapie wroga, to od razu może kliknąć R-kę, nie dość, że sobie te przydatne HP zresetuje, to od razu cofnie się o te kilka sekund do tyłu, żeby odpowiednio uciec z miejsca zdarzenia. Także sami słyszycie, że wszystkie postacie znajdujące się w tym tierze zasługują totalnie na to miano, ponieważ różnorodnością, metą i tak naprawdę dopasowaniem się do każdego matchupu mogą kontrować przeciwnika. Także przejdźmy teraz do sedna odcinka, na które wszyscy czekają. No i na samym końcu odcinka odnajdziemy tier S, który składa się z naprawdę niezbalansowanych postaci pod względem zadawanych obrażeń, dopasowania się do mety, a nawet są to postacie, które pod względem nerfów i tak będą siały spustoszenie. Doskonale wiecie zapewne, o jakiej postaci mówię. No i pozdrawiam standardowo każdego użytkownika, który skoruje materiał właśnie do tego momentu, omijając moje 20-minutowe starania oraz tłumaczenia. Ja mam takie wrażenie, że każdą postać omawiam praktycznie co każdy odcinek, dlatego postaram się każdego omówić jednym skromnym zdaniem. Diana pod wpływem zmian i tak będzie siała spustoszenie, bo do momentu, kiedy nie dostanie pożoga, bardzo mocnego nerfa albo pasywka, no to ta postać będzie praktykowana pod ten zestaw przedmiotów, czyli mowa tutaj o Sunfire'ze, Dark Sealu oraz na przykład na Shortufie, więc szczerze mówiąc Riot dopóki tego nie dotknie, to cały czas to praktykujcie. Master pomimo nerfów miał jeszcze bardziej pozytywne win ratio, jego true damage, dopasowanie się do mety, jeszcze jego zreworkowanie Q, że możecie sobie przeskakiwać tak jak na RCZ-a, no to też bardzo mocno urozmaiciło jego gameplay, także też możecie go praktykować w tanki, bo niby Rammus jest teoretycznie jego kontrą, ale ja uważam, że jest to nieprawda, bo na dłuższą metę Master Yi jest o wiele bardziej praktyczny, poza tym samemu jest w stanie zrobić Nashora już z dwoma, trzema itemami. Masterem na sterydach jest taka Bel'Veth, która jest alternatywą tego, co powiedziałem, czyli skalujesz się, dominujesz przeciwnika dwoma, trzema itemami, masz true damage, masz jeszcze fajne, wspaniałe umiejętności, które też nie do końca są zbalansowane, także też to polecam. Kolejną postacią jest tutaj Udyr, który otrzymał rzecz jasna reworka. Rework oznacza, że postać jest niezbalansowana, jeszcze niespraktykowana doskonale i doskonale wiem, że mnie zjecie w komentarzach, że no co ty gadasz, przecież Udyr ma bardzo mocno ujemne win ratio. To jest za sprawą tego, że silvery nie czytają jego konkretnej umiejętności i zastosowania i tym aspektem intują i te win ratio też obniżają bardzo mocno. Więc sam z siebie Udyr będzie siał spustoszenie nie tylko i wyłącznie na topside, ale również i w dżungli.
Następną postacią jest tutaj Kenny, który jest bardzo często praktykowany pod naprawdę wiele zestawień, czy to pod Assassina, czy to pod czerwone zestawienie pod typowego healera. Dodatkowo jeszcze wspomnę o mecie, którą podesłał mi Kayn Main, taki to miał pseudonim mój użytkownik, i on wysłał mi Kayna metę, który jest stosowany pod Redemption i totalnego healera. I co prawda nie posiada to zbytnio dużych obrażeń, ale tym sposobem ratujecie swoją drużynę i teoretycznie healujecie się za chore przeliczniki, to skutkuje tym, że takim Kaynem jeszcze dłużej możecie wytrzymywać w teamfighcie. Więc to też jest taki golem, którego nie da się powstrzymać i mimo to, iż ta postać ma wiele met, to tak naprawdę wymyślane są jeszcze nowsze i jeszcze nowsze. Klasykami odcinka są standardowo postacie, które były już w zeszłym patchu, więc nie wydaje mi się, że warto je omawiać. No Lilka jest mobilną postacią, która zadaje procentówki i się spustoszenie za pomocą podpalania. Shivanka jest po prostu tankiem, który wystarczy, że złoży swoje przydatne przedmioty i nie da się go dosłownie powstrzymać, bo ma zbyt chore regeneracje, zbyt chore przeliczniki i zbyt duże obrażenia. Zac jest tankiem. Trundle jest idealną kontrą tych wszystkich durability patchy, ponieważ swoją R-ką wysysa z przeciwnika defensywne statystyki, co sprawia, że każdy tank, mimo to, iż się nafiduje, jest squishy, więc w walkach 1 na 1 jest w stanie wygrać praktycznie z każdym, a Wukong oraz Rek'Sai to są bardziej takie kompetytywne jednostki, które swoimi umiejętnościami mogą rozpoczynać walkę i siać spustoszenie, dzięki czemu twoja drużyna będzie miała przeciwnika podanego na tacy. Także tym podsumowaniem mogę zakończyć ten odcinek. Piszcie śmiało w komentarzach, czy się zgadzacie z moimi typami, czy też nie. Śmiało posłucham waszych m.in. opinii oraz komentarzy, no właśnie pod tym filmem. Także dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału do końca. Zostawiajcie łapencję dla zasięgów, zostawiajcie subskrypcję, by śledzić na bieżąco kolejnego tego typu odcinki oraz częściej wpadajcie na moje transmisje na żywo, gdzie nagrywam tego typu koreańskie wymysły oraz niestandardowe zestawienia do tych postaci. Także z tej strony MaikelB, do zobaczenia.